Cześć, z tej strony Leno. A w dzisiejszym filmie sprawdzę, jaką pojemność zachował mój powerbank ADATA po siedmiu latach użytkowania. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał. Testowany dziś powerbank to powerbank uznanego producenta ADATA. Dokładny model to ADATA D osiem tysięcy L. Jest to mój prywatny powerbank, który użytkuję od dwa tysiące siedemnastego roku i jest on moim ulubionym powerbankiem. A dlaczego? Tego dowiecie się w dalszej części tego filmu. Jak widzicie, mam dwie sztuki tego powerbanku, ponieważ po zakupie sztuki dla siebie, krótko po użytkowaniu, zobaczyłem, jaki to jest fajny powerbank i dokupiłem drugą sztukę dla mojej żony. Powerbank w dwa tysiące siedemnastym roku kosztował czterdzieści dziewięć złotych i aktualnie niestety nie można już go kupić. Urządzenie ma wymiary sto pięćdziesiąt cztery na siedemdziesiąt pięć na dwadzieścia trzy i trzy milimetra, a jego waga to dwieście siedemdziesiąt gramów. W urządzeniu znajdziemy wydajną latarkę, która może świecić nawet przez siedemnaście godzin, a natężenie światła można regulować oraz mamy różne tryby tej latarki. ADATA D osiem tysięcy L ma akumulator o pojemności osiem tysięcy miliamperogodzin, dwa porty U S B schowane tutaj za zaślepką. Umożliwiają one ładowanie dwóch urządzeń prądem o maksymalnym natężeniu dwa i jeden ampera. Dodatkowo mamy odporność na deszcz i pyłoszczelność na poziomie normy I P pięćdziesiąt cztery. Właśnie dlatego jest tu ta zaślepka, żeby zabezpieczyć tutaj porty tego powerbanka szczelnie. Jest to bardzo solidnie zrobione. Ten model powerbanka występował w dwóch kolorach obudowy, niebieskim i pomarańczowym. Ja, jak widzicie, mam dwa pomarańczowe. Mi się ten kolor podoba. Z tyłu obudowy są specjalne wyżłobienia. Nie są one bez powodu, bo wkładając w nie na przykład jakieś monety czy inne cienkie przedmioty, można stworzyć swego rodzaju podpórkę i w ten sposób ustawić właśnie wtedy sobie ten powerbank pod odpowiednim kątem, a najbardziej jest to przydatne w momencie korzystania z powerbanku jako latarki. Aby skorzystać z powerbanku jako latarki, to wciskamy tutaj ten przycisk z tyłu i go przytrzymujemy dłużej. Jak widzimy, latarka nam się włącza, a po włączeniu, naciskając ten przycisk ponownie, możemy zmieniać tryby pracy tej latarki. Jak widzicie, mamy dwa tryby z różnymi natężeniami światła, jedno słabsze, drugie mocniejsze. Później mamy taki skroboskop i kolejny tryb to takie mruganie, ale o niższej częstotliwości. I tryby się zapętlają. Mamy słabszy tryb, mocniejszy i tak dalej. Aby wyłączyć latarkę, również przytrzymujemy dłużej ten przycisk z tyłu Jeśli chodzi o jeszcze samo wykonanie powerbanku, to jest on cały właśnie taki ogumowany z każdej strony, na krawędziach i z tyłu. Tutaj mamy taki uchwyt, jeśli chcielibyśmy powerbank do czegoś przypiąć. No i z przodu właśnie mamy to miejsce z diodami L E D, które służy nam jako latarka. Latarka jest naprawdę mocna i tutaj jakość tej gumy jest na bardzo wysokim poziomie. Jest to bardzo przyjemny materiał, taki troszkę miękki, nie jakoś przesadnie, ale właśnie to jest też jedna z rzeczy, którą bardzo lubię w tym powerbanku, ponieważ w razie jakiegoś wypadku, upadku jest on na taki upadek zabezpieczony właśnie dzięki tym ogumowaniom na krawędziach. A właśnie to ma związek, podejrzewam, z samą funkcją latarki, bo wiadomo, no sam powerbank też również może nam gdzieś upaść, ale jeśli używamy go już jako latarki, no to właśnie często, przynajmniej ja, używam tej latarki i wtedy właśnie czy z pomocą jakiejś podpórki, czy też bez, możemy na krawędzi położyć powerbank, też sam stoi, no i zawsze jest tam narażony właśnie bardziej na te upadki, jeśli go tam kładziemy, jednak na przykład coś pracując przy samochodzie, ja często tak korzystam z tego powerbanku, żeby sobie tam coś doświetlić. No i nieraz on już lądował na glebie i nic się z tym powerbankiem do dziś nie stało. Także ta obudowa naprawdę jest bardzo solidna, wygląda estetycznie przy okazji i jest to bardzo fajna rzecz. Teraz pokażę, jak świeci latarka tego powerbanku w gorszych warunkach oświetleniowych. Także uruchamiam sobie latarkę, się włączył tryb mrugający, a teraz mamy tryb świecenia stały, o, a teraz mocniejszy. Także to jest najmocniejszy tryb świecenia tego powerbanku. Naprawdę jest to dość mocna latarka i jeszcze z uwagi właśnie na to, że jest ona zintegrowana w powerbank, uważam, że jest to świetna funkcja, bo to nie jest jakieś tam dwie diodki na krawędzi, tylko tych diod tutaj, jak widzicie, jest całkiem sporo. Świetna funkcja. Między innymi dlatego jest on moim ulubionym powerbankiem. Teraz przejdziemy sobie do samego testu powerbanku właśnie. Sprawdzimy, jaką sprawność zachował po tych siedmiu latach mojego użytkowania. Było to takie normalne moje użytkowanie. Nie było to na pewno używanie dzień w dzień, tylko w jakichś tam szczególnych okazjach, no bo w większości przypadków staram się mieć urządzenia naładowane, ale jeśli się jedzie już samochodem w jakąś podróż, to z tego powerbanku korzysta się znacznie częściej. Także to było takie moje normalne użytkowanie, na pewno przynajmniej dwa razy w tygodniu, ale nie codziennie. Także sprawdzimy sobie, jak ogniwa w tym powerbanku przetrwały i jaką pojemnością cechuje się on na dzień dzisiejszy. Jeszcze jeśli chodzi o sam powerbank, już wcześniej pokazywałem, pod zaślepką mamy dwa złącza U S B typu A do ładowania właśnie urządzeń o maksymalnym prądzie, jakie może oddać dwa i jeden ampera, oraz złącze typu mikro U S B służące do ładowania tego powerbanku.
Jeśli jeszcze chodzi o sam powerbank, tutaj mamy takie trzy diody w tym momencie, a jest to wskaźnik naładowania powerbanka. Tych diod są cztery. Jeśli byłby on naładowany na full, to mielibyśmy tu jeszcze czwartą diodę. Właśnie chcąc sprawdzić stan naładowania tego powerbanku, to również służy do tego ten przycisk i naciskamy go po prostu raz, nie przytrzymujemy, bo przytrzymując włączamy latarkę, a klikając raz właśnie możemy sprawdzić stan naładowania aktualny tego powerbanka. Tu są aktualnie trzy diody, więc odpowiada to jakimś siedemdziesięciu pięciu procentom naładowania tego powerbanka. Wiadomo, jedna dioda dwadzieścia pięć procent, pięćdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent i czwarta sto procent naładowania. Także ma również właśnie wskaźnik pozwalający sprawdzenie jego naładowania. Także teraz przechodzimy do samego testu. Do testu wykorzystam takie urządzenia. Omawiałem je szerzej w moim poprzednim filmie, w którym pokazywałem, jak sprawdzać pojemność powerbanków oraz testowałem taki tańszy powerbank, który kupiłem za trzydzieści złotych, więc już tutaj szczegółowo tych urządzeń nie będę omawiać. Zaczniemy sobie od testu zgodności ze specyfikacją, czyli jaki prąd z każdego z tych portów U S B ten powerbank potrafi oddać. Tutaj jest troszkę utrudnione wkładanie akurat tego urządzenia. Z większością kabli oczywiście nie będzie żadnego problemu przez te gumowania na krawędzi. Także po prostu trzeba, muszę tu dobrze wciskać. Jak widzimy, aktualnie skasuję jeszcze tutaj tester i mamy teraz zerowy pobór, bo na obciążeniu nic nie włączyłem. Włączam jeden amper, mamy jeden amper, jak najbardziej powerbank nam oddaje. Teraz test dwa ampery, czyli zgodności ze specyfikacją i mamy jeden dziewięćdziesiąt osiem. Jak widzimy, powerbank ładnie nam oddaje. Teraz spróbujemy wyjść poza specyfikację i puszczę trzy ampery. Jak widzimy, tester nam się resetuje, ale na chwileczkę nam odzyskuje. O, teraz się nawet odzyskało całkiem. I powerbank potrafi oddać dwa przecinek osiem ampera. Jak widzimy, tutaj pobór nam się mierzy i rośnie. I teraz cały czas taki odbiór trwa dwa przecinek osiem ampera. Także bardzo ładnie jesteśmy ponad specyfikację. Co prawda się nam to kasuje, ale przez chwilę nawet jesteśmy w stanie wyjść poza specyfikację. Także oznacza to, że ten powerbank oddaje więcej niż podaje producent. Jest bardzo mocny. Kolejny port. Ten sam test, formalności jeden amper, dwa ampery, nic się nie dzieje, jak najbardziej powerbank oddaje. I teraz trzy ampery i jest to samo. Tester nam się resetuje, po prostu już zaczyna powerbank nie wyrabiać, ale w specyfikacji trzech amper on nie ma. Także test mocy oddawanej jak najbardziej zaliczony. Powerbank oczywiście nie obsługuje szybkiego ładowania, a maksymalna moc, jaką naładujemy nasze urządzenie, to około dziesięć watów. I teraz przechodzimy do, myślę, głównego testu, jaki przeprowadziłem dla tego powerbanku, czyli test jego pojemności. Fabrycznie nowy, Miał mieć osiem tysięcy miliamperogodzin i zobaczymy, jak po siedmiu latach te wartości wyglądają. Oczywiście po siedmiu latach użytkowania, a nie tylko leżenia. Test ten również przeprowadzamy tym zestawem narzędzi. Metodologia wygląda tak, że powerbank ma być naładowany na maksa, a tym zestawem go rozładowywujemy do zera. Pobrany prąd nam się mierzy i w ten sposób otrzymujemy pojemność tego powerbanka, ale przy pięciu woltach i później należy to przeliczyć, ponieważ pojemność dla powerbanków podawana jest dla jego ogniw, a te ogniwa mają napięcie trzy przecinek siedem wolta. Także to, co nam pokaże to urządzenie, należy potem przeliczyć i dopiero później po przeliczeniu mamy realną pojemność tego powerbanku. Ja taki test oczywiście zrobiłem wcześniej, ponieważ taki test trwa trochę czasu, właśnie w zależności od pojemności danego powerbanku. W tym przypadku test ten trwał cztery godziny i czterdzieści minut i pojemność, jaką wskazał tester przed przeliczeniem, była to cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt miliamperogodzin, czyli dwadzieścia cztery i dziewięćdziesiąt pięć watogodzin, a po przeliczeniu na napięcie ogniwa trzy przecinek siedem wolta daje nam to realną pojemność ogniw na dzień dzisiejszy dla tego powerbanku sześć tysięcy siedemset czterdzieści trzy i dwadzieścia cztery setne miliamperogodziny. Także zaokrąglimy to do sześciu tysięcy siedemset czterdziestu trzech miliamperogodzin, a dla przypomnienia nowy powinien mieć osiem tysięcy amperogodzin, także ta wartość sześć tysięcy siedemset czterdzieści trzy stanowi osiemdziesiąt cztery i dwadzieścia dziewięć setnych z nowej pojemności. Także jest to troszkę ponad piętnaście procent mniej niż te osiem tysięcy, ale po siedmiu latach użytkowania jest to tak naprawdę świetny wynik, bo należy też mieć na uwadze to, że same przetwornice już właśnie przetwarzając prąd z trzy przecinek siedem wolta, jakie oddaje ogniwo, na pięć voltów, tam również na samym procesie przetwarzania zachodzi zawsze jakaś strata i naprawdę nawet powerbanki, które właśnie mają realną pojemność na poziomie dziewięćdziesiąt procent, jako nowe z pojemności deklarowanej przez producenta, to są naprawdę świetne wyniki i czasami nawet ciężko osiągnąć lepsze. Tu mamy osiemdziesiąt cztery i dwadzieścia dziewięć procent, także jest to świetny wynik. Świadczy to o tym, że ogniwa zastosowane w tym powerbanku były naprawdę bardzo wysokiej jakości. Także ja z tego powerbanku korzystam nadal, ponieważ potrafi mi on naładować naprawdę smartfon zawsze wtedy, gdy potrzebuję. Akurat pełnych ładowań Wam nie powiem, ale naprawdę powerbank, jak widać po testach, jest praktycznie jak nowy. Także oferuje nadal świetną sprawność i dlatego nadal go oczywiście będę używał. Jak wspominałem, jest to mój prywatny powerbank, który bardzo lubię. A lubię go ze względów na na przykład właśnie tą niezawodność, dobrą pojemność przy kompaktowym wymiarze, ale szczególnie za funkcję latarki, którą już Wam pokazywałem, oraz właśnie ten design, sam wygląd również mi się podoba. Jest to jakość wykonania naprawdę bardzo wysoka, ale właśnie dzięki tym ogumowaniom na krawędziach i z tyłu powerbank jest zabezpieczony przed upadkami, także naprawdę świetny powerbank, bardzo go lubię. No i jedyny minus jest taki, że już niestety nie można kupić tego modelu. Mój jeszcze służy, miejmy nadzieję, że może producent wypuści coś podobnego, następcę właśnie o tych cechach, które tutaj mi się podobają i które uważam, że są bardzo fajne, zaadaptowane do powerbanku. Także to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo Ci się podobało, daj łapkę w górę, napisz komentarz, czy Ty znałeś wcześniej taki model powerbanka. Jeśli tak, co możesz o nim powiedzieć? Jeśli nie, z jakich powerbanków Ty korzystasz, czy jesteś zadowolony i co lubisz w swoich powerbankach, daj o tym znać w komentarzu. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału oraz do oglądania innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!